Cześć, witajcie, to znowu ja, ziembekwwa. Chciałbym was zapytać, jak teraz jest z jakością odcinka? Nic nie siada. Dobra. Jak teraz jest z jakością odcinka, bo pozmieniałem kilka ustawień w OBS-ie i powinno być teraz w ogóle niebo a ziemia. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie wiem, jak to wyjdzie wszystko na nagraniu wpuszczonym w internet, czyli na YouTube'a. Ale mam nadzieję, że będzie super fajnie. O. Jestem po robocie, więc żeby nie było, że jakieś kurde, że mi nie idzie. Ale po pracy mogę mieć trochę ujmę na skillu. <laughs> Albo ewentualnie może brakować mi tego skilla i tyle wam powiem. Wbiłem sobie tam szybko na jakieś arenki. O, pompateam.pl arenki. A. Może i skampi się i się chowa. Wbiłem sobie na te arenki i wpisałem sobie voice enable 0, żeby nie było, dlatego nie słyszycie nikogo. Bo ludzie się tu strasznie drą. Niestety. Z jednej strony to fajnie, tak, bo można się pokontaktować z tymi ludźmi, porozmawiać i tak dalej, i tak dalej. Ja akurat lubię sobie tu powbijać i pogadać z tymi ludźmi. Oj. Lubię sobie tak porozmawiać z tymi ludzikami. No ale niestety na nagraniu tego nie zrobię. Wyjdę mu cały. Ale dupa. Pierdolę lepszy full auto. No niestety. Biłem później, dlatego startuję od areny 10. Jakby co. O, koski. Można się pobawić. O kurwa. Kurczę bele. Mój błąd, bo za długo stałem na tym klocku. Jakbym spadł szybciej, to bym wygrał. To tak łatwo. Chyba się zaraz wkurzę i sobie zaczniemy kurwa lecieć na pierwszą arenę. Bo bardzo nie lubię przegrywać. Niestety, taki ze mnie osobnik. Jak z wielu osób z nas. Wiele osób z nas ma tak samo właśnie, że nienawidzimy przegrywać. Kurwa mać. Mendoza. Przyczaił się, przyczaił, wyczekał i picz piczka. Picz piczka tak zwana. Wyjaśniamy. Elo. Pieprzyk nad chujem. Boże, jakie brzydkie mają nazwy, no.
Tak swoją drogą, jakby ktoś potrafił <clears throat> nagrywać, montować, a najlepiej montować, to już w ogóle poezja by była. Bardzo chciałbym się dowiedzieć, jak się montuje odcinki, jak się robi takie podstawowe rzeczy, bo wiem, że surowy materiał może być nudny dla was. Dlatego to nie będzie jakiś super długi materiał, to będzie jakiś w miarę krótki materiał, ten co teraz wleci. Ach. Będzie jakiś króciutki materiał. Kurwa, nic nie mogę trafić, nic nie wchodzi. To jest przez ten przycisk nagrywanie, tak swoją drogą. Ach, chuj na ryj. Wszystko mówiąc. Zmiana mapy. Dobra, to dajcie znać, czy potraficie jakoś obrabiać w jakichś programach i tak dalej. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzach i pamiętajcie, łapka w górę, komentarz i udostępnienie. I pamiętajcie o najważniejszym, subskrypcja. Dzięki, cześć, na razie, trzymajcie się, elo.